Bo na co komu dowód?
Brat, powiedz, co masz z życia. Ja mam parę ran nie do szycia, bo jak byłem fair, dla nich mnie chcieli za to kiwać. I co ty możesz wiedzieć o wierze? Nie wierzę, że wiedziesz tu taki tryb życia, bo straciłbyś wiarę w siebie. Mówią, że ambicja to ostatnie schronienie bankruta. Ja mam tutaj tyle jej tyle, że nie chroni od gówna mnie. Spójrz w moje oczy, gdybyś mógł nimi patrzeć, odległości, które pokonujesz, skróciłbyś na klatkę. Znam rap na słuchawki i rap na kolumny. Mam twarz pełną skruchy, bo nie tak chciałem tu żyć. Znam świat, co mnie struł i nie ufam ludziom z góry. Chcesz spaść ze mną w dupy, później wznieść się pod chmury. Mam w głowie schorzeń korzeń, Boże, bierz mnie do siebie. Może to, że wziąłem trochę, teraz pchnie mnie pod ziemię. Co mam ci powiedzieć, tu gdzie dzielę teren nie jest spoko. Celem w plener, lagi, kniagi, dragi. I nawet jeśli stopa oczu jest na mnie, ciekawe ile stąd miałbyś odczuć o kłamstwie. Dla mnie to nie szok, ale odruch co najmniej. I nawet jeśli czują mój ból, to jest na mnie. I nawet jeśli stopa oczu jest na mnie, ciekawe ile stąd miałbyś odczuć o kłamstwie. Dla mnie to nie szok, ale odruch co najmniej. I nawet jeśli czują mój ból, to jest na mnie, jest na mnie.
Ja na tę linię nigdy nie żałuję tuszu, jak teraz, gdy przy mnie sitek i tekst kleję z bitem buszu. Moc litery Z, A, C, U, N, E, K wysyłam do każdego mojego człowieka. Czekam dzisiaj nie na cud, lecz na sos od dłużnika. Wiszę ja, wiszą mi i tak koło się zamyka. Prosta matematyka, 2 + 3 równa się 5.